Czy można uwielbiać Boga tańcem w Wielkim Poście? Kochani, Wielki Post to okres liturgiczny, w którym jesteśmy w sposób szczególny wezwani do pokuty i do nawrócenia. I zgodnie z czwartym przykazaniem kościelnym w tym okresie powinniśmy powstrzymać się od udziału w hucznych zabawach. Według mnie nie oznacza to, że powinniśmy przestać modlić się naszym ciałem. Wręcz przeciwnie. Dlaczego? W pierwszym liście do Tesaloniczan święty Paweł mówi: w każdym położeniu dziękujcie, nieustannie się módlcie. A więc mamy się modlić także w okresie Wielkiego Postu. Po drugie, nasze ciało jest świątynią Ducha Świętego i potrzebujemy o nie dbać, także w Wielkim Poście. Dla niektórych modlitwa tańcem będzie swoistym umartwieniem, a dla innych gestem miłosierdzia względem swojego ciała. Nasze ciało potrzebuje ruchu i potrzebuje autentycznie wyrażać się przed Bogiem, także w okresie Wielkiego Postu. Ostatecznie warto pamiętać o tym, że choć Wielki Post jest okresem nawrócenia, to nie jest czasem smutku. Wręcz przeciwnie. Jest to droga, która prowadzi do radości zmartwychwstania. W roku jubileuszowym jesteśmy w sposób szczególny zaproszeni do tego, by patrzeć na nasze życie z perspektywy nadziei. Bo Jezus, który zwyciężył śmierć, daje nam nowe życie. Niech więc okres Wielkiego Postu będzie czasem przygotowania naszych serc i naszych ciał na spotkanie ze zmartwychwstałym Panem.